Dzień dobry bardzo, witam się, Ała, z Wami serdecznie, słuchajcie. Nie zwracajmy uwagi na moją fryzurę, bo zaraz nałożę kapelusz. Przyszłam do Was zrobić make-up, mam mega humor. Tutaj jest straszny bałagan, chyba widać, jest zdjęta pościel. Jest w ogóle, słuchajcie, już status na dzisiaj. Trzecie pranie właśnie się pierze, drugie właśnie się suszy, więc robota idzie, słuchajcie. Piorę dzisiaj wszystkie kocyki. Mm. Daję dużo płynu do płukania, do płukania, żeby jesienne wieczory bardziej cieszyły. E, ja jestem pełna energii, bo jest super pogoda, mam super plany, mamy super plany. A może też dlatego, że kawę wypiłam. Ale słuchajcie, zanim to, przyszło mi coś do głowy, bo ostatnio dostałam kilka pytań, czy ja w ogóle pracuję? Tak, słuchajcie, ja pracuję na pełen etat. Wstawiam trzy filmy w tygodniu. I nie będę Wam tu ściemniać. Najczęściej nagrywam w weekend, dlatego Wy możecie odnieść takie wrażenie, yy, no jak ja bym nic nie robiła, <laughs> dlatego że wiecie, nagrywam w sobotę i w niedzielę, a w sobotę i w niedzielę to my zazwyczaj życie spędzamy na czymś przyjemniejszym niż praca. E, także wiecie, to, to się może tak wydawać, że faktycznie e, ja nie pracuję, ale pracuję, pracuję na pełen etat od poniedziałku do piątku, po osiem godzin, więc to tu słuchajcie, tak woli wyjaśnienia, o co chodzi. Mm, no tak, a właśnie, że nagrywam głównie w weekendy, na tygodniu też, ale wtedy właśnie te vlogi trochę inaczej wyglądają. E, to można faktycznie, może i można odnieść takie wrażenie, ale no wiecie, jakby u mnie we vlogach praktycznie <laughs> zawsze jest weekend. No chyba, że jest tydzień z Megg, to wtedy to wiadomo, że inaczej wygląda. Ja słuchajcie, robię szybki make-up, bo... Bo jedziemy na farmę dyniową. E, przyjaciółka, której bardzo dziękuję, <laughs> Podejrzała, że już jest otwarta farma dyniowa, więc my jedziemy oczywiście to sprawdzić. Ja na farmie dyniowej muszę być y, co roku. Wiecie, że ja uwielbiam klimat jesieni, więc tutaj w ogóle nawet nie ma co dyskutować. Także uwielbiam klimat jesieni i oczywiście, że na farmę dyniową muszę pojechać, przejść się, zrobić jakieś ładne zdjęcie. No a przy okazji, z racji tego, że w tym roku, wiecie, nagrywam, bo w tamtym roku jeszcze jak byliśmy na farmie dyniowej, tak? No to nie miałam. Czy miałam już kanał? A, bo to zaraz dwa lata będzie. No to ja nie wiem, czy ja Was w tamtym roku zabierałam na farmę dyniową, ale generalnie to jestem tam co roku. Więc y, przy okazji tego, że tam będę, zabiorę Was dzisiaj, pokażę, jak to wygląda. My jedziemy na farmę dyniową w Powsinie. Także włosy mam jakie mam, ale słuchajcie, przykryję je kapeluszem, mm, bo później jak wrócimy, po południu jadę na spotkanie z koleżanką, więc wtedy będę miała czas je umyć, jak wrócimy. No i tak, yy, i taki mam dzisiaj właśnie humor, bo będzie jesień, bo będzie spotkanie. Wiecie, ja lubię, ja lubię takie rzeczy, yy, także zbieram się na szybko. Lubię też yy, właśnie jak w sobotę rano wstaniemy, tak jak dzisiaj, yy, zabierzemy się za szybkie ogarnianie domu, bo tak właśnie dzisiaj było. Yy. No i wiecie, jest pranie, jest sprzątanie, coś się dzieje od rana, była jajecznica. No i tak, i coś jeszcze chciałam Wam powiedzieć. A, mówiłam o tym praniu, o płynach do płukania ostatnio Wam powiedziałam. E, no dobra, no to nie będę przedłużać, maluję się na szybko. E, w ogóle jeszcze słuchajcie, mam do Was jedno pytanie, już wiem, co chciałam powiedzieć. Po tygodniu z Megg mm, dostałam, e, pojawiały się takie komentarze, no nie da się ukryć, że niektóre vlogi były dłuższe niż zazwyczaj. I ja, słuchajcie, dostałam kilka wiadomości, że nareszcie długie vlogi. Powiedzcie mi, jakiej długości moje vlogi Wam odpowiadają? I to nie, wiecie, nie mówimy o tygodniu z Megg, tylko tak normalnie, standardowo. Czy raczej piętnaście, max dwadzieścia minut, czy jolo czterdzieści? Dajcie mi koniecznie znać, bo przyznam szczerze, że mnie to zaskoczyło, bo ja, jak już wiecie, widzę, że film trwa powyżej dwudziestu pięciu minut, to u mnie jest takie o kurde, o kurde, trzeba ciąć. E, a tutaj no poszalałam właśnie z tą długością filmu, a i, i obawiałam się, szczerze mówiąc, czy ktoś to obejrzy, czy ktoś będzie miał czas. E, a właśnie pojawiły się jeszcze komplimenty na ten temat, <laughs> więc słuchajcie, dawajcie mi znać co i jak, bo jak tak, jak tak, to zaraz będą, wiecie, seanse godzinne, a ja naprawdę dobrze wiecie już, że ja jak się rozgadam, to amen w pacierzu, więc... No, także dzieje się, słuchajcie, u mnie teraz, dzieje się. Pytacie często o moje zdrowie, bardzo Wam dziękuję za to. Na ten moment niestety nie jestem w stanie nic powiedzieć. Jestem po serii badań, mam już poumawianych lekarzy.
I chyba będę czekać na diagnozę. Nie wiem, czy tutaj będę Wam mówić co i jak i tak dalej. Zobaczymy też, co lekarze powiedzą. Ale chyba na ten moment zakończyłam już swoją serię badań. Nigdy w życiu chyba, słuchajcie, nie miałam tylu badań, co w ostatnim czasie. I dlatego też będę Wam przypominać, jakie to istotne i będę Was do tego zachęcać. Słuchajcie, nic nie cieszy, jak nie ma zdrowia. Żadne torebeczki, sukieneczki, inne dupeczki, bo to nie jest po prostu wtedy istotne i ważne. Także najpierw się badamy i najpierw dbamy o siebie od środka, a później możemy się tam dopieścić z zewnątrz. Także takie moje przesłanie. Maluję rzęsy, rozpuszczam te włosy i jedziemy na farmę. Będę Wam dawać znać, jak to wygląda cenowo, drogowo, parkingowo, chociaż parking to tam jest na takiej, powiedzmy, polnej, no na takiej polnej drodze i nie ma, mam nadzieję, że nie będzie problemu ze, yy, z miejscem, bo słuchajcie, jest godzina dziewiąta trzydzieści siedem i my zaraz wybywamy. Farma jest otwarta od dziewiątej, więc mam nadzieję, że wiecie, no w tych wcześniejszych godzinach nie będzie jakichś tłumów, bo ludzie, normalni ludzie, chyba wolą sobie spędzić niespieszny poranek. No, dobra, także tyle mojego. W ogóle, a, jeszcze jedno, za mną koszmarna noc. Słuchajcie, nie wiem ile lat temu miałam coś takiego, ale wtedy to było uzasadnione moją chorą siłownią i chorą dietą. Ale dzisiaj w nocy, słuchajcie, miałam takie skurcze na nogach. Po prostu ten ból był aż paraliżujący. Nie chciałam się ruszyć, żeby, wiecie, żeby jeszcze sobie nie dowalać, a to i tak mnie łapało, że dzisiaj, i to tak mocno, że słuchajcie, dzisiaj jak się dotykam rano, to po prostu boli mnie to fizycznie. Nie wiem, o co chodzi, więc ta noc nie była jakaś szczególnie udana, ale to nic, dzisiaj już jest lepiej. Także tak, coś właśnie chciałam Wam powiedzieć poza tymi skurczami. A, że słuchajcie, dzieje się teraz u mnie dużo, lekarze, badania, to jest mnóstwo czasu, to jest naprawdę mnóstwo czasu, ale dzieją się też inne fajne rzeczy. Mam nadzieję, że o niektórych będę mogła Wam za jakiś czas powiedzieć, jeśli to się wszystko uda, wiecie, bo ja nie lubię się rozgadywać, a później jakby się to miało okazać, że to dupa. Więc dzieją się fajne rzeczy albo idą w fajnym kierunku, ale to będę, wiecie, mówić Wam, jak już się będą działy tak na sto procent. Dobra, także myślę, że to czas, żeby wskoczyć w jakąś sukieneczkę. Dzisiaj ma być dwadzieścia pięć stopni. E, więc w sukieneczkę i w kapelusik i jedziemy na farmę dyniową do Powsina. Zapraszam. W ogóle słuchajcie, ja zdaję sobie sprawę z tego, że mam najpiękniejsze kadry na YouTubie, ale chciałam wam coś pokazać. Dwie rzeczy, dwie rzeczy, trzy rzeczy. Dwie rzeczy, które ostatnio do mnie przyszły z H M u, na które bardzo czekałam. To są, słuchajcie, kapelusze. Uważam, że H M robi... Mariusz, proszę od czarnego odejść. Robi najpiękniejsze kapelusze w najsensowniejszych cenach, o tak powiem. I dzisiaj właśnie Zrywam metkę. Pokażę Wam numer referencyjny. Mam nadzieję, że one jeszcze są. Mam nadzieję, że one są jeszcze dostępne, bo one, słuchajcie, się wyprzedają. Powracają, ale się wyprzedają. Także proszę bardzo, H M kapelusz i one, słuchajcie, już Wam mówię co i jak. Mm. Filcowy kapelusz czarny kosztował pięćdziesiąt dziewięć złotych, a kapelusz z filcowanej wełny beżowy kosztował dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Więc dzisiaj ta wełenka wskakuje na mój łepek. Ja mam w rozmiarze S. Wszystko, co na głowę, zawsze mam możliwe najmniejsze. Dobra, sto procent ja standardowo, jeszcze tylko będą trampki. Tam słyszycie pralkę, tam słyszycie suszarkę, ale chciałam Wam pokazać moją dzisiejszą stylówkę. Proszę bardzo, kapelusz H M, tak jak Wam mówiłam, okulary AliExpress, yy, katanka second hand i ma tyle lat co ja chyba, bo to moja mama ją, słuchajcie, sobie kupiła do koszenia trawy i ja jej zakosiłam. A sukieneczka Nari, taka kopertowa. Dobrze, że mam dłuższe włosy, bo strasznie mi się zaczęła rozchodzić na biuście. No, także tak wyglądam dzisiaj. Zaraz jeszcze wiedzie torebka e, i chyba wezmę Fabiolę, bo jakoś mi tutaj najbardziej pasuje. Także torebka Fabiola i trampki Converse. Jedziemy. Patrzcie, jaka wymuszaczka. Facety poszły na spacer. I co ty byś chciała? Co ty byś chciała? Hmm, pewnie coś z szafy. Czy ja dobrze odgadnęłam? Czy ja dobrze odgadnęłam, że ty byś chciała to? To jest chyba to, co cię interesuje. Nie patrzcie na wystające rzeczy do prania. Samo życie. Zobaczcie kota. Kot się czai, matka się chowa. Tutaj muszę poszurać. O, i kot już jest. I teraz kot robi skok. Nie, kot tylko skoki robi z ojcem. Ze mną sobie to łapie. A teraz wam nie pokażę. Oczywiście kituś. Ono, wiecie, wiecie co? Ono musi się schować. Się zaczaić, więc ja się znowu schowam. No jeszcze z aparatem się z nią nie bawiłam. Podłogę mamy nadal brudną. Bo jak wrócimy, puścimy odkurzacz. Widzicie tego kota? Przepraszam was za te ujęcia, ale... Hops! O! To właśnie są nasze zabawy skromne. Zobaczcie, jak tutaj się ktoś od... odstrzelił. <laughs> Nie, nie, ja to tak na co dzień wyglądam, ja to tak naczynia zmywam. Dobra.
Ja tak śmieci wyrzucam.
Jedziemy, mam nadzieję, że można płacić kartą, bo jak nie, to będziemy w dupie. Patrzcie, jakie cudowne wrzosy, ja chcę wrzosa do domu. Jezu, cudowne są, takie włochate, bo czasami w Biedrze czy w Lidlu to są takie zdechłe trochę. O, i właśnie, wy się znacie na wszystkim. Jak znacie patent na to, żeby wrzosy zachowały kolor i to, żeby mocno nie oklapywały, to koniecznie dajcie znać, ale przepiękne są. Dzięki!
Dzień dobry bardzo, witam z farmy dyniowej, dwadzieścia złotych od osoby. Dzień dobry, zobaczcie. Yy, można płacić kartą w razie czego, także zapraszam Was na farmę dyniową. Tutaj, słuchajcie, też można wybrać sobie dynię, kupić, tam jest waga, więc wszystko można. Ceny nie zachęcają. piętnaście złotych chyba za kilogram na taka dynia, no to trochę waży. No i zobaczcie, to jest całkiem duży obszar i tu są takie, wiecie, różne aranżacje, są takie wózki na dynię, można sobie dynię powozić albo siebie.
Albo dzieci podobno.
Tak, no w sumie dzieci też wozili w tamtym roku. Jesteśmy dość wcześnie, jest sporo ludzi jak na tą godzinę, także proszę trampoliny, idziemy dalej. Pytanie dla Was, czy to są lamy czy alpaki? Tak nas zaraz harknie, to zobaczymy. Proszę, na kostki w słomę wchodzimy. A gdzie są kostki? O Jezu! Jest biała i czarna. Ogonkiem macha do ciebie. Proszę bardzo. Śniadanko. Można sobie też przekąsić fryty belgijskie. Idziemy jeszcze tam dalej, bo tamtego... Ja nie wiem, czy tamten pawilon był w tamtym roku. O! Już ja mam pomysł. Tutaj, słuchajcie, tego chyba w tamtym roku nie było. Tu jest kolejny taki obszar. O, a może weźmiemy takim wózek, takim wózkiem mnie powozisz, co?
No tamten czy dwa tylko?
Ja wam... O Jezu, jakie to masz... Śniadanko wam przyniosłam, a to szybko idzie u was. Szybko u was idzie śniadanko. Chyba smakuje im od ciebie bardziej.
No.
Tutaj mamy, słuchajcie, labirynt. Postaramy się przez niego przejść, bo jest po kolana. Patrzcie, każdy ma swoją definicję szczęścia na farmie dyniowej. Rozumiem, <laughs> rozumiem, że już jesteś zadowolony z wyjazdu.
Nie było serowe.
No, może to i dobrze. Postanowiliśmy zaszaleć i idziemy do Kauflandu.
Doszły mnie słuchy, że lubicie moje haule zakupowe spożywcze, no to jedziemy. Zaczynamy od najgorszej dla niektórych strefy, strefy mięs, filet z indyka, kilogram, sześćset gramów y, wołowiny i, i dwa takie, słuchajcie, filety, o fokus, dwa takie filety z łososia. Tutaj mamy jajka, trzy mleka bez laktozy, cukier wanilinowy, ogromną barbarę i drożdże babuni, bo będę wypiekać wypieki, słuchajcie. Pasatę jedną, bo nam się skończyła. Kukurydzę złocistą do mojej sałatki z tuńczykiem. Tutaj mamy skyr, a w zasadzie skyry trzy waniliowe. Jest wrzosek. Będzie jesień dzisiaj w domu. Muszę znaleźć yy, osłonkę, bo słuchajcie, ta doniczka jest tak upierdzielona, że masakra. Serek almette do wrapów z łososiem. Mm, pomidorki mięsiste, była jakaś, promo- była jakaś promocja, powiem wam, że pięknie pachną. Tutaj, słuchajcie, mamy, mamy też cenę z czegoś. Nie wiem z czego, ale y, mamy taką sałatkę z tuńczykiem. Ja testuję różne takie gotowce, powiedzmy, z, ze spoko składem i na pewno dam wam znać, jak było z tym. Pokazywałam wam jakiś czas temu z Rio Mare. Każdy się tym podnieca, no ja nie widzę powodów. <laughs> Wolałabym zjeść, powiem wam szczerze, skyr z waflem ryżowym niż tamtą sałatkę, bo była pełna tłuszczu. Banany, on chyba jest mojego wzrostu. Także to salatino, cytrynki, pomidoreczki i boróweczki, o Jezu, i boróweczki też do moich śniadań, awokado, mango i jedna papryczka. Także całe nasze zakupy na teraz. Zabieram się za porcjowanie mięsa, przesypywanie mąki, chowanie tego wszystkiego. Także jestem bardzo zadowolona. No i tak. Wyostrzy się, czy się nie wyostrzy? Słabe światło już, słuchajcie. Właśnie wyszłam ze spotkania. Wracam do domu. <laughs> Pokażę wam, jakie mój narzeczony wysłał mi zdjęcie.
E, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Bułka chyba jest obrażona, że matka wyszła. O, siedzi sobie na balkonie moja hrabina. Także wracam do nich. Spotkanie było udane, owocne. Cieszę się, że udało nam się złapać. E, I słuchajcie, moje takie przesłanie, jak zwykle naszło mnie na przemyślenia. Doceniajmy zdrowie, dopóki jest, i doceniajmy każdy dzień. I wiecie co, mam wrażenie, że po tej trzydziestce co drugi vlog, ym, <laughs> takie jest moje przesłanie, ale naprawdę nie ma nic w życiu chyba bardziej wartościowego, chyba, na pewno bardziej wartościowego. Także no, wracam do domu, powiem wam, mam ochotę na kawę, chociaż już jest późno, ale chyba się jeszcze napiję dzisiaj kawy. E, I mam trochę rzeczy do zrobienia w ogóle. Powiem wam, że jakoś ostatnio te dni mi się bardzo szybko rozmywają, szybko kończą, a mam wrażenie, że moja lista rzeczy do zrobienia ciągle rośnie. Staram się znaleźć jakiś złoty środek, ale wiecie, no, no czasami nie jest łatwo. Mm, ale liczę na to, słuchajcie, że niedługo, w ogóle komar mnie ugryzł, że niedługo nadejdą takie dni, takie spokojne, że wiecie, że będę się zastanawiała tylko, czy wybrać kawę, czy herbatę dzisiaj, czy spienić sobie mleko, czy nie spieniać mleka, który kocyk wybrać. Właśnie jeszcze przed wyjściem z domu wyjęłam e, kocyki z suszarki i słuchajcie, ten płyn z Cocolino, który wam pokazywałam, taki czarny. O Jezu, on jest idealny na jesień, ten z Lenora też, bo prałam w nim pościele. W ogóle dzisiaj jeszcze muszę pościele przebrać. Mm, trochę rzeczy do zrobienia jeszcze jest. E, film zrenderować. Słuchajcie, tak mnie YouTube ostatnio wkurza. Ale to naprawdę tak, bo generalnie powiem wam, że ja jak mam te tygodnie z Megg, jak mamy te tygodnie z Megg w zasadzie, przybywa mi dużo nowych osób, albo po prostu nie wiem jakim cudem i dlaczego, na mój kanał trafiają nowe osoby. Mm, I też trafiają na mojego Instagrama. I słuchajcie, ja często jak właśnie wrzucam tydzień z Megg, dostaję po prostu wiadomości do skrzyneczki na Instagramie albo maile. I powiem wam, że to nie są takie wiadomości w stylu no fajna ta koszula, zostaw taką koszulę, albo no lubię cię oglądać. Tylko to są takie wiadomości, po których ja sobie myślę, naprawdę moje filmy, słuchajcie, no nie chcę tutaj, wiecie, jakby zdradzać treści, ale chodzi mi o to, że dla mnie YouTube to rozrywka, nagrywanie dla was uwielbiam, bardzo mnie to cieszy i jakby wiem, że też traktujecie to jako rozrywkę, że lubicie tutaj do mnie zaglądać, ale jeśli ja dostaję, wiecie, wiadomości, że moje filmy pomagają komuś w gorszych chwilach, Staram się, wiecie, przerywać wtedy, kiedy mam się rozkleić, ale jakby, że mój film jest w stanie, albo moja osoba jest w stanie komuś online pomóc, to dla mnie to jest, wiecie, takie trochę nie do pomyślenia, a trochę takie wow, że mi jest, wiecie, głupio odpisać zwykłe dziękuję i jakby wtedy ja sobie jeszcze <laughs> bardziej trochę narzucam ten reżim, żeby być regularna, a słuchajcie, to, co YouTube ostatnio robi z moim kanałem, w zasadzie nie tylko z moim, ale mnie też to dotyka, jakby co innego, zaraz wam powiem. Jakiś czas temu rozmawiałam z Karoliną i miała komentarze pod filmami, że tak samo jak u mnie nie wyświetla się jej film. I słuchajcie, do mnie też pisało kilka osób, że tam któryś film, który wrzuciłam, nikomu się nie wyświetlił. Nie wiem, czy YouTube tnie zasięgi, czy nie tnie zasięgu. Wiecie, ja nie zamierzam tutaj żebrać o subskrypcję, tylko uważam, że to jest strasznie nie fair, że jeśli kogoś... I ja też nie wiem, jak to jest u mnie, w sensie z tymi osobami, które ja obserwuję, że wiecie, subskrybuję kogoś, to dlaczego czyjeś filmy wszystkie mi się nie wyświetlają? Uważam, że to jest serio nie fair ze strony YouTube'a i nie powinno tak być. Wiecie, jak nie wiem, no mamy wykupione kanały telewizyjne, abonament telewizyjny, to pokazują nam się wszystkie kanały, tak? A nie jakieś proponowane tylko i wyłącznie. Także uważam, że to trochę nie fair ze strony YouTube'a. A ja, słuchajcie, jeśli chodzi o te moje problemy... Kurde, tak mnie komar ugryzł, tak mnie swędzi. Jeśli chodzi o moje problemy z YouTube'em, to w ogóle jest problem, słuchajcie, z muzyką i... Mówiłam wam wielokrotnie, że muzykę na mój kanał robi mój chłopak. Też nie chcę się wdawać, słuchajcie, w szczegóły dokładnie o co chodzi, bo tłumaczenie tego trochę by mi zajęło, ale robi tą muzykę i czasami na przykład mój film zostaje zablokowany za prawa autorskie, bo wychodzi jakiś totalnie inny autor, gdzie jednak autorem jest mój chłopak i mówię wam, no czasami to jest odwoływanie się od roszczenia, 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 nie? I wiecie, ja tracę na tym czas, mnóstwo czasu. Musiałam ostatnio na nowo renderować filmik, który składałam kilka godzin. Musiałam go renderować, akurat był długi, więc to się też długo renderowało. Żeby zmienić muzykę, zmieniłam muzykę, wrzuciłam na YouTube znowu, po prostu ciągle ostatnio mam jakieś, wiecie, takie kłody rzucane pod nogi i to nie jest nic takiego, że to jest coś ogromnego. Ale jak po prostu mam już takich kłódek małych pięćdziesiąt, to już zaczyna mnie to wkurzać i nawet dzisiaj właśnie tak mówiłam do swojego chłopaka, a pieprznę tego YouTube'a, jak to ma się nie wrzucać i mi po prostu robić łaskę, że wrzuciło i jeszcze nie wyświetlać filmów osobom, które subskrybują mnie, co jest dla mnie chore, e, no to pierdzielę to. I później wchodzę w skrzynkę i ja mam takie wiadomości, że wiecie, że mój film e, jakiś tam postawił kogoś na duchu, że dobrze, że trafiłam z daną pogadanką idealnie w moment. Naprawdę, jak ja mam kurde nie wrzucać? I widzicie, i No, tak, przyszłam Wam po prostu powiedzieć, żebyście dbali o siebie. Dziękuję za wszystkie wiadomości, które mi wysyłacie. Dziękuję nowym osobom, które chcą powiedzieć, podzielić się ze mną tą informacją, że zaczynają mnie oglądać. I dziękuję tym osobom, które są ze mną od początku, bo ja doskonale pamiętam, kto to tutaj jest. Ja pamiętam, słuchajcie, po nikach, pamiętam po zdjęciach. Także po prostu dziękuję Wam wszystkim i wracam do domu robić robotę, samo się nie zrobi, trzeba pościel ogarnąć, trzeba w domu ogarnąć, trzeba łazienkę posprzątać, jutro goś-, goście od rana, więc wiecie, no trzeba się trochę zebrać, także wracam teraz do domu, myślę, że będę wracać jakieś trzydzieści czterdzieści minut maksimum. Wypiję jednak tą kaweczkę i ruszamy z robotą, także widzimy się zaraz. No dobra, kochani, żegnam się już z Wami dzisiaj, trochę zmęczenie mnie już dopadło, ale zrobiłam prawie wszystko to, co miałam zrobić, także mam nadzieję, że dzisiejszy vlog przypadł Wam do gustu, że nie był za długi, bo powiem Wam, że ja ostatnio coś <laughs> idę na rekord z tą długością filmów. Dobra, mam nadzieję, że widzimy się już niedługo i już w następnym filmie. Pa!